W piątek w Wejherowie odbyło się spotkanie w sprawie budowy pierwszej w Polsce elektrowni atomowej. Inwestycja ma powstać w gminie Choczewo, a dokładnie w lokalizacji nazwanej Lubiatowo-Kopalino. Z lokalnymi samorządowcami spotkał się prezes spółki Polskie Elektrownie Jądrowe Tomasz Stępień.
Bardzo się cieszę, że w tak krótkim czasie od momentu podpisania porozumienia możemy dzisiaj się spotkać z panem prezesem i omówić pewne kwestie, na które odpowiedzi oczekujemy. Myślę, że pan prezes przedstawi nam, jaki jest aktualny stan i jakie są kierunki działania i w czym my możemy uczestniczyć i czego od nas oczekuje. I myślę, że to jest bardzo dobry początek współpracy, gdzie potem oczywiście na pewno będą kolejne, bo na pewno będą musiały być też i spotkania z mieszkańcami tej lokalizacji przyszłej elektrowni.
Pomysł budowy inwestycji w tej lokalizacji nie podoba się części mieszkańców oraz przedstawicielom z branży turystycznej. Zdaniem rządu jest to jednak kluczowe zadanie dla bezpieczeństwa całego kraju. Jak zapewniają władze państwa oraz spółki, lokalizacja ta została wskazana na podstawie prowadzonych od kilku lat badań, których wyniki jasno wykazały, że teren ten spełnia wszystkie wymagania środowiskowe i w żaden sposób nie zagraża bezpieczeństwu mieszkańców.
Ona jest w tej chwili na etapie, można powiedzieć, realizacyjnym. W dwudziestym szóstym roku, to się wydaje daleko, ale zaczną się prace na samym już miejscu elektrowni. Ale zanim to nastąpi, będzie musiała być zbudowana kolej, będzie musiała być zbudowana specjalna droga, infrastruktura towarzysząca. To wszystko zacznie się dziać no, bardzo szybko, bo musi być gotowe na moment, kiedy ta zasadnicza inwestycja będzie rozpoczęta. Jesteśmy na dobrej drodze ku temu.
Szczegółowe rozmowy pomiędzy stronami zostały wyłączone z jawności dla mediów ze względów bezpieczeństwa. Wiadomo na pewno, że jest to dopiero początek współpracy.